Heaven's Gate, kosmiczna sekta i jej tragiczny koniec. W marcu 1997 roku świat obiegła wiadomość o masowym w rezydencji Rancho Santa Fe w Kalifornii. 39 członków sekty Heaven's Gate zakończyło życie, wierząc, że w ten sposób ich dusze opuszczą ciała i zostaną przeniesione na statek kosmiczny ukryty za kometą Hale'a-Boppa. Sekta powstała na początku lat 70. XX wieku, założona przez Marshalla Applewhite'a i Bonnie Nettles. Ich unikalna teologia łączyła elementy chrześcijaństwa, New Age i ufologii. Wierzyli, że są wysłannikami z wyższego królestwa ewolucyjnego, a ludzkość może osiągnąć zbawienie poprzez duchową transformację i opuszczenie ziemskich ciał. Wiele lat spędzili wędrując po USA i werbując członków. Gdy kometa Hale'a-Boppa zbliżała się do Ziemi, Applewhite przekonał swoich wyznawców, że jest to wóz, w którym czeka na nich zmarła wcześniej na nowotwór Bonnie i zabierze ich do nowego wymiaru. Od 24 do 26 marca 1997 roku w trzech turach członkowie sekty popełnili zażywając środek nasenny.